Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony lider tapów, niemiecki P V P. Mamy rekrutację do gildii. Szukamy osób, które dla nich nie liczy się po prostu granie pod ranking, tylko y, fajna atmosfera, nie robienie patoli i co? O, na wiek nie patrzymy, wystarczy, żeś nie robił patoli i żeś nie darł pizdy na tym T S-ie, bo naprawdę chcemy bez y, spokojnie sobie pograć i też mam osoby w gildii, który, którzy streamują i co, czym nagrałem drugi raz filmik? E, tamten filmik został usunięty przez YouTube, nawet nie wiem dlaczego został usunięty, no ale tak YouTube usunął i no i nic nie zrobię. Więc teraz macie krótkie screeny, jak nas było masówka i do tej masówki powrócimy i robimy rekru aż do Craftcore'a, więc y, na Rivi też będzie rekru, więc możecie wchodzić i na M C cztery U. I no, to tyle ode mnie. T S A macie P S Gaming, Ctrl plus F niemiecki P P albo Ctrl plus F Gildia Tap. T A P normalnie, T A P i to tyle ode mnie, siemano. Siemaneczko, z tej strony niemiecki P P. E, teraz wam pokażę, jak tutaj dojść do nas na rekru. Chcecie Ctrl plus F niemiecki P V P, zjeżdżacie na dół i tutaj na rekru wchodzicie.
Kanał zmieniony.
I musicie czekać. I to tyle.
Abracadabra.